Środek od środka, wersja poszerzona, tym razem bez witania się znaczkiem, jak to mamy w zwyczaju. Chciałbym podzielić się z wami jedną opinią. Chińscy historycy albo nawet ludzie, którzy nie byli jeszcze uważani za pełnoprawnych historyków, tylko za historiozofów, albo jak ostatnio mieliśmy w chińskiej filozofii historii, za badaczy ludzi, którym zależało, skrzyżowanie filozofów i historyków, zanim dopełniono wizerunek tego słowa, uważali, że nie ma co koncentrować się na rzeczach negatywnych, nie ma co opisywać dziejów złych królów z perspektywy złych cesarzy, ponieważ i tak wiele złego wyrządzili podczas życia, wiele krzywd zostało realnie stworzonych, więc nie ma co na kartach historii ich jeszcze przypominać. Kto przeżył, ten przeżył, a reszta niech przynajmniej ma ten komfort, że będzie czytała o rzeczach dobrych. Staram się taki przekaz tutaj prowadzić, ale przyznam szczerze, że tym razem nie mam ochoty na pominięcie jednego wątku. Mianowicie, bardzo dobrze bawię się nagrywając materiały dla Was i po części robię to także dla siebie. Chciałbym na tym zarabiać. Jak na razie ani jeden materiał tutaj, czy na TikToku, od którego zacząłem, czy na podcaście, o który prosiliście, nie przyniósł mi nawet grosza dochodu. Ale robię, bo uważam, że warto. Cieszę się, że jest taki serwis jak TikTok, w którym może i większość, może i nie, statystycznie to się może zawsze zmienić, ale że z reguły młodsi odbiorcy mogą coś usłyszeć innego niż dotrze do nich z mediów, bądź ze źródeł, do których są przyzwyczajeni. Podoba mi się ta metoda komunikacji, a że zawsze stawiam na szczerość, uważam, że powinna dziać się zawsze w dwie strony, dlatego odpowiadam na wasze pytania. Staram się nie pozostawiać nawet tych, które z pozoru nie leżą w zakresie moich kompetencji bez odpowiedzi. Chciałbym też móc się podzielić z wami czymś, co mi się nie podoba, nie lądując od razu w kategorii narzekacza albo tego, któremu się coś nie podoba. Nie podoba mi się wiele rzeczy, tak jak i większości z was. To, że o nich nie mówię, nie znaczy, że ich nie ma. No i teraz sedno. Właśnie jest rozwiązywany konkurs na TikToku, nazwano go Make TikTok Contest. Wczoraj, w poniedziałek 15 marca, została opublikowana, ogłoszona lista nominacji do nagród, które zostaną wręczone jutro 17 marca podczas gali, którą tworzy nowe kierownictwo serwisu. W momencie, kiedy widziałem informację, że przychodzą nowi ludzie kierować między innymi polskim TikTokiem, śledzę takie sprawy, napisałem od razu do nich, pokazując, co robię, było to kilka miesięcy temu, chciałem się przydać. Wiem, jakiego rodzaju opinie krążą o TikToku.
Czy są jedynie słuszne, czy nie, to nie ma znaczenia, ale można pokazać, że ten serwis może być tak samo przydatny jak cała reszta. To tak samo jak zastanawianie się nad tym, czy powinno zakazać noży w gospodarstwach domowych, skoro mogą służyć jako narzędzie zbrodni. Wszystkim można posłużyć się dobrze albo niedobrze. To kwestia chęci. Konkurs jako oś tego odcinka. Liczyłem na to, że zgłoszenie do takiego konkursu, bo oczywiście moja deklaracja współpracy została bez odpowiedzi ze strony nowego kierownictwa. Liczyłem na to, że zgłoszenie do konkursu pozwoli mi osiągnąć coś więcej. Pozwoli mi zdobyć taką trampolinę, czy mniejszą, czy większą, czy finansową, czy nie, tam są nagrody finansowe, do tego, żeby może znaleźć w dalszym rozwinięciu tej całej akcji partnera do współpracy, bądź żeby jakoś pokazać się. Otóż nie. Nie, to nie chodzi o to, że nie zrozumcie mnie, że mówię, że powinienem to wygrać, czy że jestem rozczarowany tym, że to nie ja wygram. Jestem rozczarowany tym, co zostało zgłoszone do nominacji. I jestem... Wszystko wygląda zawsze tak samo. Możecie wyobrazić sobie, że to, co słyszycie z mediów od różnego rodzaju trenerów osobowości, czy ludzi, którzy chcą dla was lepiej, teoretycznie, że wystarczy tylko mocno chcieć i wszystko się uda, nie jest prawdą. Nie wystarczy mocno chcieć. A tak naprawdę chyba nigdy nie wystarczyło. Może kiedyś przy jakichś sprzyjających okolicznościach, może przy momentach przejścia, kiedy powstaje rzeczywiście coś zupełnie, zupełnie nowego, ale może i wtedy również nie. Przydaje się chińska filozofia historii, przydaje się czytanie starej literatury azjatyckiej, a starość nie musi polegać tylko i wyłącznie na tym, że sięga się wieków wstecz. Bo okazuje się, że takie same problemy jak my dzisiaj, czyli takie same zderzenia z agresywnym kapitalizmem, z tym, że nie można nic zrobić, z tym, że żyje się w nędzy i nie ma perspektyw, mimo że człowiekowi ani nie brakuje rąk do pracy, ani chęci, zapału czy wiedzy, czy nawet jest się po studiach za granicą. Takie same rzeczy przeżywali ludzie w Chinach w latach 20. XX wieku, 100 lat temu. O takich samych rzeczach pisał Liu Xun, który czasem przewija się na TikToku, jeden z najlepszych pisarzy na świecie, nie tylko w chińskiej historii. O takich rzeczach piszą też koreańscy autorzy. Stąd moja odpowiedź na to wszystko, co i mój komentarz do tego, co opisałem do tej pory, Będzie również polegał na literaturze koreańskiej, tym razem. Już widzieliście ten zbiór, Barwy Miłości, wydawnictwo Dialog. Halina Ogarek-Cho jako jedna z tłumaczek, jako druga jej uczennica Joanna Rurasz, także zasłużona koreanistka. I dwa cytaty. Rozumiem, że zawsze można mieć uwagi co do tego, że źle słychać albo kiepsko widać, ale nie to jest sensem tych materiałów. Miałem propozycję od człowieka, który zgodził się, zaproponował mi wiele, wiele miesięcy temu, żeby tutaj podnieść jakość tych nagrań i żeby jakoś je montować. To było bardzo miłe i zupełnie niespodziewane, bo ta osoba chciała pracować za darmo. Trochę ucząc się na moich materiałach, trochę proponując lepszą ich jakość. Ale z podziękowaniem odrzuciłem propozycję, ponieważ chodzi mi o przekaz. I jeżeli mogę jakoś skomentować to, w jaki sposób chciałbym opowiadać wam rzeczy, to opowiadanie Skrzeczenie Srok, swoją drogą wspaniałe, Kim Toni, autor. Kwintesencja podejścia. Posłuchajcie, to jest koreańskie opowiadanie, które zaczyna się w następujący sposób. Pewnego dnia, gdy przeglądałem półki z książkami w mej ulubionej księgarni, wzrok mój padł na niewielkich rozmiarów broszurkę zatytułowaną Oddajcie mi moje życie. Podtytuł głosił Spowiedź mordercy. Oddać komuś życie? A cóż to może znaczyć? Wyciągnąłem książeczkę i otworzyłem na pierwszej stronie. Przelatywałem wzrokiem przedmowę, gdy nagle uderzyło mnie zdanie. Moim marzeniem było zostać wielkim pisarzem, lecz wojna uczyniła ze mnie mordercę. Oczywiście, słyszałem takie wyznania wiele razy i trudno mi wytłumaczyć, dlaczego tamtego dnia zdanie to wywarło na mnie tak silne wrażenie. Może dlatego, że poczułem rodzaj solidarności z tym, kto wyznawał, że marzył, by zostać wielkim pisarzem. Kupiłem książeczkę. Przeczytałem ją całą jeszcze tej samej nocy. Poruszyła mnie i dostarczyła mi wiele materiału do refleksji i przemyśleń. Niektóre jej zdania były wspaniałe i dowodziły, że marzenia autora o pisarstwie nie były bezpodstawne. Treść tej broszurki postaram się teraz przedstawić, zapewniając czytelników o moich wysiłkach na rzecz zachowania oryginalności jej stylu i wyrażeń doprawdy godnych uwagi. Tekst zaczynał się opisem rodzinnej wioski autora, gdzie miała miejsce większość z opisywanych wydarzeń. I dalej otwiera się cudzysłów i następuje kilkanaście stron cytowanego wspomnienia o utworze. Uwielbiam taką prostotę. Niezwykle mnie rozczula za każdym razem, kiedy mam do czynienia z czymś, co może wydać się z jednej strony naiwne, z drugiej strony bardzo dobrze napisane, ale przede wszystkim szczere. To chodzi o to, żeby przeżywać razem, żeby nie wstydzić się tego, że napotkaliśmy na swojej drodze coś, co skłoniło nas do przemyśleń. I właśnie teraz, korzystając z chwili i takiego kanału przekazu, chcemy się nimi podzielić. Nie ma w tym nic złego, dziwnego, narażającego nas na drwiny, szyderstwo i cokolwiek złego.
Drugi cytat, którym podsumuję całą sprawę. Opowiadanie tym razem Pak Wan-so Uczę wstydu. Bo to o nauce wstydu będzie. Mamy bohaterkę, która zmienia mężów. W powojennej Korei, po wojnie koreańskiej jest to dość nietypowe, ale ona wtłoczona na siłę do dorosłego życia, nie chcąc iść za tym, co proponowała jej matka, a jej matka nalegała, żeby córka została prostytutką, oddając się amerykańskim żołnierzom, których po wojnie koreańskiej było coraz więcej. To bardzo ciekawa uwaga odnośnie całej wściekłości Koreańczyków na różne głosy, które sugerują, że kobiety do towarzystwa podczas II wojny światowej nie zawsze były wyłącznie poszkodowanymi, ale to jest osobny temat i niezwykle trudna rzecz do oceny. Natomiast no, zawsze dobrze robi poczytanie literatury tego kraju. Córka nie chce zostać prostytutką, matka widzi w tym jedyną drogę na szczęście. Stąd pierwszy mąż pojawia się szybko, nie sprawdza się, rozstają się w mniejszym lub większym gniewie, potem przychodzi kolejny, kolejny i tak od męża do męża kobieta chce stanowić sama o sobie. W pewnym momencie trafia na karierowicza, który wszędzie widzi możliwość uzyskania trampoliny do czegoś więcej, punktu skoku, żeby robić, robić, robić i poznawać ludzi i zyskiwać kolejne koneksje. Ona w ten sposób nie myśli. Ale kiedy słyszy starą znajomą zachęcającą ją do nauki japońskiego, mamy powojenną Koreę, czyli już lata 50., 60., zachęcającą ją do nauki japońskiego, główna bohaterka zgadza się na to, no i właśnie jest po szeregu lekcji i teraz kończy to opowiadanie. W szkole japońskiego rzadko spotykałem Kyung-hee, a to dlatego, że była w grupie średnio zaawansowanej, a ja w początkowej. Poza tym nie była zbyt pilną uczennicą i często opuszczała zajęcia. A nawet jeśli się czasem spotykałyśmy, mówiła na przykład, że właśnie powinna by spróbować zaprosić lektorkę do domu, albo żebym nikomu nie zdradzała, czyją jest żoną. Mówiła ze zdenerwowaniem o swym wysokim statusie społecznym i w rezultacie zaczęłam odczuwać coraz większy dystans między nami. Moja znajomość japońskiego nie postępowała zbyt szybko. To, czego się nauczyłam za czasów okupacji japońskiej, na ogół rozumiałam i łatwo sobie przyswajałam od nowa, ale nie udało mi się powtórzyć dokładnie wyrazów według wymowy lektorki japońskiej z odpowiednią intonacją. Ohayo, dzień dobry, lub sayonara, do widzenia. W rejonie Dzongho, gdzie znajdowała się szkoła języka japońskiego, było również bardzo wiele innych. Dzieci seulskie chodzą zwykle do dwóch lub więcej szkół. Były tam kursy języka angielskiego i matematyki, szkoła przygotowująca do egzaminów na uniwersytet, kursy przygotowawcze do egzaminów do szkół średnich, szkoła przygotowująca do egzaminów państwowych, kursy przygotowawcze do egzaminów pierwszego stopnia na... Oh, czytam dwa razy to samo. Tyle tych kursów było, przepraszam. Kursy próbnych egzaminów do szkół średnich, kursy obejmujące wszystkie przedmioty najlepsze.
Dużo było tych kursów. Kursy obejmujące wszystkie przedmioty, najlepsze kursy języka angielskiego, zbiorcze kursy matematyki, kursy przygotowujące do egzaminów na Uniwersytet Seulski, kursy przygotowujące do egzaminów na Uniwersytety Yonsei i Koryo, kursy przygotowujące do egzaminu na żeński Uniwersytet Iwa. Do szkół i na te przeróżne kursy wpadali tłumnie uczniowie i uczennice z ciężkimi teczkami, a potem z nich wypadali. Ja, która nie miałam doświadczenia w wychowywaniu dzieci, patrzyłam na nich z tajonym pragnieniem, ale i ze strachem, nie mogąc pojąć ich buntowniczego zachowania i niesamowitego wprost zmęczenia. Pewnego dnia przechodziła przez tę ulicę grupa japońskich turystów, śpiesząc dokąś za przewodniczką. Przyjechali chyba z prowincji. W porównaniu z owymi Japończykami, niesympatycznymi, zachowującymi się zbyt swobodnie, chytrymi, na dodatek gburowatymi, ich przewodniczka Koreanka była zbyt elegancka i chyba tym trochę zakłopotana. Nie pasowała do nich. Była nie tylko elegancka, ale wyglądała też, iż jest dumna z tego, że swą pracą pomaga ojczyźnie w zdobywaniu waluty kraju, który postawił na ekonomię. Właśnie wybiegli na ulicę uczniowie i bezładnie zmieszali się z turystami. A wtedy ta przewodniczka wsunęła się między turystów i zaszeptała. Ano minasama, kochira atari kara surigo chui nasaimase. Mamy przypis. Proszę Państwa, uważajcie tutaj na złodziejaszków. Najpierw pomyślałam z wielkim wstydem, dlaczego to zrozumiałam. A potem stopniowo zrobiło mi się gorąco i odczułam coś zapomnianego. Był to wstyd. Owo uczucie przyniosło ze sobą ból. Jeśli zdarzy się, że choremu dotkniętemu paraliżem całego ciała dzięki jakiemuś tajemniczemu bodźcowi wróci zdolność odczuwania, to pewno wraca ona tak samo boleśnie, łącząc się zarazem z uczuciem szczęścia. Chętnie poddałem się temu uczuciu. Byłam z niego dumna. Czułam, jak całe moje ciało płonie, czerwono gorąco, tak jakby w moim wnętrzu zapaliła się lampa. Wokół mnie przechodziło wielu uczniów. Nie wystarczała im wiedza zdobyta w zwykłych szkołach. Uczyli się i zdobywali najróżniejsze umiejętności w szkole X, w szkole Y i tak dalej. Ale nikt nie nauczył ich wstydu. We wszystkich szkołach, na wszelakich kursach, w gęstwinie ogłoszeń chciałabym zatknąć flagę z napisem uczę wstydu, uczę wstydu. Właśnie tak. Mój wstyd, odzyskany po tak długim czasie, nie może należeć tylko do mnie. Koniec. Ja nie zacząłem tego wszystkiego, żeby uczyć wstydu, tylko moim celem jest pokazanie rozumienia. Nie ma jednej drogi do rozumienia, ale z pewnością obcowanie z różnego rodzaju wiedzą z Azji uczy dystansu i uczy tego, żeby patrzeć coraz bardziej skośnymi oczami, które pokazują rzeczy rozmazane, które czasem pokazują swoje prawdziwe kontury. Jeżeli nauka wstydu jest częścią tego, no to trudno. Proszę mnie źle nie zrozumieć. Ale proszę też tego wysłuchać.